Jest coś, co wciąż robi zdecydowanie zbyt wiele osób w wieku od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu lat. Każdego dnia, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo im to szkodzi. To nie tylko spowalnia twoje zdrowie, ale może też po cichu skracać twoje życie. Prawda jest taka, że kiedy osiągasz ten etap życia, twoje ciało przechodzi zmiany, które sprawiają, że niektóre nawyki stają się znacznie bardziej niebezpieczne niż wcześniej. To, co działało w twoich czterdziestkach czy pięćdziesiątkach, teraz może narażać cię na poważne problemy zdrowotne. A większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, dopóki nie jest za późno. Dlatego w tym filmie omówimy pięć rzeczy, z których musisz natychmiast zrezygnować. Jeśli masz od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu lat, to może być twoja ostatnia szansa, by wprowadzić te zmiany, zanim zaczną one poważnie odbijać się na twoim zdrowiu, energii i długości życia. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatni punkt to coś, o czym prawie nikt nie mówi, a może to być jeden z największych błędów, jakie obecnie popełniasz. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, polecam kliknąć subskrybuj i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Jeśli spodoba Ci się ten materiał, wpisz w komentarzu jeden. Jeśli nie, wpisz zero, żebym wiedział, jak robić lepsze filmy dla Ciebie. A teraz zaczynajmy. Błąd pierwszy. Siedzenie przez długie okresy bez ruchu. Jedną z najgorszych rzeczy, jakie możesz robić dla swojego ciała po sześćdziesiątce, jest zbyt długie siedzenie. Możesz myśleć, codziennie chodzę na spacer, więc jestem aktywny. Ale tu jest problem. Nawet jeśli ćwiczysz, siedzenie przez wiele godzin dziennie nadal zwiększa ryzyko chorób serca, utraty masy mięśniowej i problemów z krążeniem. Badania pokazują, że długotrwałe siedzenie spowalnia metabolizm, osłabia nogi i mięśnie głębokie oraz obciąża stawy. To wszystko może prowadzić do ograniczonej mobilności, przewlekłego bólu i większego ryzyka upadków. Pomyśl o tym tak. Jeśli kiedykolwiek wstałeś po dłuższym siedzeniu i poczułeś sztywność w kolanach albo napięcie w plecach, to twoje ciało daje ci sygnał, że nie ma wystarczającej ilości ruchu. Zbyt długie siedzenie ogranicza przepływ krwi, co sprawia, że mięśnie i stawy sztywnieją, a jednocześnie zwiększa ryzyko zakrzepów krwi. Przybieranie na wadze, a nawet spadek funkcji poznawczych, to dokładnie to, co spotkało kogoś takiego jak Tadeusza, siedemdziesięciodwuletni. Zawsze wierzył, że codzienny spacer wystarczy, ale z czasem zauważył, że jego nogi robią się coraz słabsze, a ból pleców się nasila. Lekarz wyjaśnił mu, że nie chodzi tylko o samo chodzenie, ale o przerywanie długich okresów siedzenia. Tadeusz zaczął ustawiać sobie timer, żeby wstawać i poruszać się co trzydzieści do czterdziestu pięciu minut. Robił proste rozciąganie albo lekką aktywność. Już po kilku tygodniach zauważył mniejszą sztywność, lepsze krążenie i nawet wzrost poziomu energii.
Oto prosty test. Jeśli siedzisz już ponad godzinę, wstań teraz, rozluźnij ramiona, rozciągnij nogi albo przejdź się na chwilę po pokoju. Jeśli od razu poczujesz różnicę, to dowód na to, że twoje ciało potrzebuje częstszych ruchów w ciągu dnia. Kluczem nie jest samo ćwiczenie, tylko stała aktywność. Jeśli siedzisz zbyt dużo, teraz jest czas, żeby to zmienić. Drobne ruchy w ciągu dnia, wstawanie, rozciąganie, krótki spacer, a nawet zmiana pozycji mogą mieć ogromny wpływ na to, jak twoje ciało się czuje i jak funkcjonuje. Błąd drugi. Ignorowanie spożycia białka i utrata masy mięśniowej. Jednym z największych błędów po sześćdziesiątce jest spożywanie zbyt małej ilości białka i to kosztuje cię siłę mięśni i energię. Możesz myśleć, jem wystarczająco dużo, więc pewnie wszystko jest w porządku. Ale prawda jest taka, że z wiekiem organizm gorzej przyswaja białko, co oznacza, że potrzebujesz go więcej, żeby utrzymać masę mięśniową. Jeśli nie zwracasz uwagi na ilość spożywanego białka, prawdopodobnie tracisz mięśnie, nawet o tym nie wiedząc. Utrata mięśni, znana jako sarkopenia, to jedno z największych zagrożeń dla samodzielności po sześćdziesiątym roku życia. Dzieje się stopniowo i większość osób tego nie zauważa, dopóki proste czynności, takie jak wstawanie z krzesła, noszenie zakupów czy wchodzenie po schodach, nie zaczynają sprawiać trudności. Prawdziwe zagrożenie polega na tym, że kiedy już stracisz masę mięśniową, bardzo trudno ją odbudować, a kiedy mięśnie słabną, osłabia się też równowaga, co znacznie zwiększa ryzyko upadków i urazów. To dokładnie to, co spotkało kogoś takiego jak Ryszard, sześćdziesięcioośmioletni. Myślał, że odżywia się dobrze, ale z czasem zauważył, że jego nogi są słabsze, ramiona szczuplejsze, a poziom energii nie ten sam co kiedyś. Jego lekarz powiedział mu, że nie dostarcza organizmowi wystarczającej ilości białka, by wspierać mięśnie, więc Ryszard zaczął zwiększać jego spożycie. Dodał do diety więcej chudego mięsa, jajek, fasoli, orzechów oraz nabiału bogatego w białko. Już po kilku tygodniach poczuł się silniejszy, miał więcej energii i czuł się pewniej na nogach. Jeśli chcesz sprawdzić, jak wygląda obecnie twoja siła mięśniowa, spróbuj wstać z krzesła bez używania rąk. Jeśli to trudne lub czujesz się przy tym niepewnie, to może być znak, że twoje mięśnie słabną i twoje ciało potrzebuje więcej białka oraz ćwiczeń siłowych, by zapobiec dalszym stratom. Więc jeśli nadal odżywiasz się tak, jak w wieku czterdziestu czy pięćdziesięciu lat, czas przemyśleć swoją dietę. Więcej białka to nie tylko dobra sugestia, to absolutna konieczność, jeśli chcesz pozostać silny, sprawny i niezależny. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te informacje są wartościowe, zostaw w komentarzu liczbę dwa, żeby dać znać, że jesteś z nami.
Przejdźmy dalej. Błąd trzeci. Zaniedbywanie snu i zaburzanie procesu regeneracji organizmu. Wielu ludzi zakłada, że z wiekiem po prostu potrzebujemy mniej snu, ale to jeden z największych mitów. Prawda jest taka, że twoje ciało nadal potrzebuje jakościowego snu. Nie tylko po to, byś czuł się wypoczęty, ale też żeby wspierać pamięć, regenerację mięśni, zdrowie serca, a nawet odporność. Problem polega na tym, że z wiekiem wiele osób wyrabia sobie złe nawyki senne, co prowadzi do przewlekłego zmęczenia, zwiększonego stanu zapalnego i wyższego ryzyka problemów poznawczych. Jeśli budzisz się w nocy i masz trudności z ponownym zaśnięciem, albo czujesz się otępiały mimo przesypiania nocy, możliwe, że twój organizm nie dostaje głębokiego, regenerującego snu, jakiego potrzebuje. A skutki mogą być poważne. Badania pokazują, że brak snu osłabia układ odpornościowy, zwiększa ryzyko chorób serca i może przyspieszać problemy z pamięcią w dłuższym czasie. Weźmy na przykład Franciszka, siedemdziesięciojednoletniego. Zawsze myślał, że krótszy sen to po prostu coś, co przychodzi z wiekiem, ale z czasem zaczął zauważać większe zmęczenie w ciągu dnia, zamglenie umysłu i nawet zmiany w ciśnieniu krwi. Jego lekarz wyjaśnił mu, że jego organizm nadal potrzebuje głębokiego snu, by prawidłowo funkcjonować, a kluczem jest poprawa wieczornych nawyków. Franciszek wprowadził kilka prostych zmian. Ograniczył korzystanie z ekranu przed snem, unikał kofeiny wieczorem i stworzył rutynę przed snem. Już po kilku tygodniach zauważył ogromną poprawę w poziomie energii, koncentracji i ogólnym samopoczuciu. Jeśli nie masz pewności, czy twój sen naprawdę cię regeneruje, oto prosty test. Budzisz się wypoczęty i pełen energii, czy raczej otępiały i potrzebujesz dodatkowego czasu, by dojść do siebie? Jeśli większość poranków czujesz się senny i ospały, to znak, że twój sen nie działa tak, jak powinien, a teraz jest najlepszy moment, by to naprawić. Jakościowy sen to nie opcja, to konieczność. To jeden z najważniejszych czynników wpływających na długoterminowe zdrowie, funkcje poznawcze i regenerację fizyczną. Błąd czwarty. Unikanie treningów siłowych i ćwiczeń równowagi. Jednym z największych błędów po sześćdziesiątce jest założenie, że spacery to wystarczająca forma aktywności fizycznej. Oczywiście chodzenie jest świetne dla serca i ogólnej mobilności, ale nie wystarcza, by utrzymać siłę, równowagę i zapobiec upadkom. Rzeczywistość jest taka. Wraz z wiekiem mięśnie naturalnie słabną, równowaga się pogarsza, a ryzyko upadków rośnie. Chyba że aktywnie z tym walczysz. Oto, czego większość ludzi nie wie. Upadki to główna przyczyna urazów u osób starszych, a większość z nich nie wynika z osłabionych nóg, ale z utraty równowagi i siły stabilizującej. Jeśli nie wykonujesz ćwiczeń wzmacniających i poprawiających stabilność, nieświadomie zwiększasz ryzyko potknięć, potężnych upadków i poważnych kontuzji.
Dokładnie to przydarzyło się Edwardowi, siedemdziesięcioczterolatkowi. Codziennie chodził na spacery i myślał, że to wystarczy. Aż pewnego dnia źle ocenił wysokość schodka, stracił równowagę i upadł. Niczego nie złamał, ale całe doświadczenie mocno nim wstrząsnęło. Lekarz wyjaśnił mu, że jego równowaga się pogarsza, bo nie trenował mięśni stabilizujących. Edward zaczął więc wprowadzać do swojej rutyny delikatne ćwiczenia siłowe, treningi mięśni głębokich i ćwiczenia równowagi. Już po kilku tygodniach zauważył, że czuje się bardziej stabilny, pewniejszy siebie i mniej boi się upadków. Trening siłowy wcale nie musi oznaczać podnoszenia ciężarów na siłowni. Może to być coś prostego, jak używanie gum oporowych, przysiady z ciężarem własnego ciała, stanie na jednej nodze albo ćwiczenia nóg przy wsparciu krzesła. Kluczem jest wyzwanie dla mięśni i równowagi, by twoje ciało pozostało silne, skoordynowane i odporne. Chcesz sprawdzić swoją równowagę teraz? Stań przy blacie kuchennym lub ścianie. Unieś jedną nogę lekko nad ziemię i zobacz, czy potrafisz utrzymać równowagę przez co najmniej dziesięć sekund. Jeśli to sprawia trudność, to jasny sygnał, że trzeba popracować nad równowagą. Im szybciej zaczniesz, tym lepiej. Twoje mięśnie i równowaga to fundament, a zaniedbanie ich po sześćdziesiątce to jedna z najszybszych dróg do utraty sprawności ruchowej. Jeśli do tej pory polegałeś tylko na spacerach, czas postawić na trening siły i stabilizacji, by pozostać aktywnym, niezależnym i wolnym od kontuzji. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żeby dać mi znać, że tu jesteś. A teraz idziemy dalej. Błąd piąty. Ignorowanie nawodnienia i odwodnienie organizmu. Jednym z najbardziej niedocenianych zagrożeń zdrowotnych po sześćdziesiątce jest zbyt małe spożycie wody. Możesz sobie pomyśleć, nie chce mi się często pić, więc chyba wszystko jest w porządku. Ale tu jest problem. Z wiekiem sygnały pragnienia słabną, co oznacza, że możesz już być odwodniony, zanim w ogóle poczujesz pragnienie. A a przewlekłe odwodnienie. To nie tylko uczucie zmęczenia, może prowadzić do bólu stawów, zaparć, problemów z nerkami, dezorientacji, a nawet zwiększonego ryzyka upadków. Odwodnienie jest podstępne. Większość osób zakłada, że skoro coś tam pije w ciągu dnia, to wszystko jest ok. Ale prawda jest taka, że jeśli czujesz pragnienie, to znaczy, że już jesteś odwodniony, a skutki są poważne. Gdy organizm nie dostaje wystarczająco dużo wody, mięśnie stają się słabsze, stawy tracą nawilżenie, funkcje mózgu spowalniają, co może prowadzić do zawrotów głowy, problemów z koncentracją i wyższego ryzyka kontuzji.
Dokładnie tak było w przypadku Włodzimierza, lat siedemdziesiąt sześć. Myślał, że pije wystarczająco, bo rano pił kawę i czasem trochę wody do posiłku. Ale z czasem zaczął odczuwać częstsze bóle głowy, skurcze mięśni i zawroty głowy przy wstawaniu. Lekarz wyjaśnił mu, że kawa i herbata działają moczopędnie, czyli wypłukują wodę z organizmu zamiast go nawadniać. Włodzimierza wprowadził prostą zmianę. Zaczął dzień od pełnej szklanki wody i popijał wodę przez cały dzień. Już po kilku tygodniach czuł się bardziej przytomny, miał lepsze trawienie i zauważył, że jego stawy nie są już takie sztywne. Chcesz sprawdzić, czy pijesz wystarczająco? Zrób ten prosty test. Uszczypnij skórę na grzbiecie dłoni i przytrzymaj przez sekundę. Jeśli wraca na miejsce od razu, prawdopodobnie jesteś nawodniony. Jeśli zajmuje to chwilę, twój organizm może potrzebować więcej wody. Nawodnienie to klucz do jasności umysłu, sprawnych stawów i ogólnego dobrego samopoczucia. I nie można go ignorować po sześćdziesiątce. Dobra wiadomość jest taka, że to jeden z najłatwiejszych błędów do naprawienia. Wystarczy trzymać szklankę wody w pobliżu i regularnie popijać przez cały dzień. To może znacząco poprawić poziom energii, trawienie, zdrowie stawów, a nawet funkcjonowanie mózgu. Nie czekaj, aż poczujesz pragnienie, bo wtedy twój organizm już zmaga się z niedoborem wody. Na zakończenie. Zanim zakończymy ten film, zatrzymaj się na chwilę i zastanów się nad tymi pięcioma błędami. Jeśli którykolwiek z nich popełniasz, nie martw się. Nigdy nie jest za późno, by coś zmienić. Niezależnie od tego, czy chodzi o przerywanie długiego siedzenia, zwiększenie spożycia białka, poprawę jakości snu, dodanie treningu siłowego, czy lepsze nawodnienie, każda drobna zmiana ma znaczenie i prowadzi do zdrowszej, silniejszej i bardziej niezależnej przyszłości. Dobra wiadomość? Twój organizm jest niesamowicie odporny. Nawet jeśli przez lata popełniałeś te błędy, możesz zacząć odwracać szkody już dziś. Kluczem jest konsekwencja. Codzienne, małe nawyki mają ogromny wpływ z czasem. Zdrowie to nie tylko unikanie chorób, to bycie silnym, sprawnym i pełnym energii tak długo, jak się da. A teraz pytanie do ciebie. Który z tych pięciu obszarów wymaga u ciebie najwięcej uwagi? Czy zauważyłeś ostatnio zmiany w swojej sile, energii lub ogólnym zdrowiu? Będzie nam bardzo miło, jeśli podzielisz się w komentarzu jedną rzeczą, której się dziś nauczyłeś i jak zamierzasz wprowadzić ją w życie. Twoje przemyślenia są dla nas ważne. Czytanie komentarzy daje nam ogromną motywację i inspirację do dalszej pracy. Jeśli podobał Ci się ten film i był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć coraz lepsze treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.